Witam serdecznie, moi drodzy. Zrobimy czytanie lustro uczuć, sprawdzimy energię na najbliższy czas, czego możecie się spodziewać. Ja oczywiście przypominam, tak jak zawsze, że czytanie jest ogólne, ono nie musi rezonować z każdym z Was. Po czytania prywatne zapraszam do kontaktu, adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty posty na moim kanale zamieściłam zdjęcia wraz z opisami. Warto sobie przeczytać, dobrać odpowiedni kamień dla siebie, tak żeby Was chronił jak osobisty amulet. W razie czego, kochani, służę pomocą, także zapraszam do kontaktu mailowego. No i zobaczmy, lustro uczuć, aspekt męski, żeński. Oczywiście, jeśli słuchają mnie panowie, odwróćcie sobie energię. Energie w tarocie są zamienne, także jeżeli bardziej z Wami będzie rezonowała na przykład strona męska, czy właśnie strona żeńska, no to tak sobie, kochani, dopasujcie, dlatego że no jest Was bardzo dużo, no i siłą rzeczy no nie jesteśmy w stanie po prostu do wszystkich trafić. Natomiast zapraszam do tych czytań prywatnych, bo wtedy mam wgląd w Waszą osobistą sytuację, no i jestem w stanie wyciągnąć dużo więcej z tych kart. Zobaczmy, co się nam tutaj teraz pokaże. Aspekt męski. Wow. Uuu. Tutaj jakiś zakochany królewicz nam się pokazuje i to takie karty mocno, mocno kielichowe, ryba, rak, skorpion. No, bardzo ładne karty. Bardzo ładne karty, jeśli chodzi o naszego mężczyznę, bo on tu wychodzi z propozycją stabilizacji, stałego związku. Może Wam w najbliższym czasie zaproponować zamieszkanie razem, jakiś prezent tutaj mamy w tej karcie, wspólna podróż. No, to jest mężczyzna, który jest naprawdę konkretny, stabilny i on wie, czego chce. On twardo stąpa po ziemi. Mężczyzna, który potrafi zadbać o kobietę, potrafi się nią zaopiekować, ma w sobie dużo takiej energii właśnie męskiej i kobieta przy nim czuje się naprawdę mocno, mocno zaopiekowana, kochana, szczęśliwa. To, o czym on o was, to, co on o was myśli, tak, to, co ma w głowie, to jest dwójka kielichów. No. Połączenie bratnich dusz to jest taka energia naprawdę, kochani, z przeznaczenia. Mamy dwa łabędzie, dwa kielichy, tak, mocno uczuciowo. Romantyk nam się trafił, ale taki właśnie stabilny, nie bujający w obłokach. Na poziomie serca as kielichów, no tutaj naprawdę, kochani, to jest szczera miłość, szczere uczucie, niczym niezmącone. To jest taka energia, gdzie możecie być pewne, że on faktycznie poza wami świata nie widzi. I w karcie rydwanu, to co on pokazuje na zewnątrz, chęć ruszenia w waszym kierunku. Naprawdę, i to tak z przytupem.
Także tutaj patataj na rumaku, no i w waszą stronę rusza. To jest energia mężczyzny, który wie, czego chce, wie, kogo chce i jesteście dla niego najważniejszą kobietą, która faktycznie mocno siedzi mu w głowie, w sercu. On jest przekonany o tym, że ta relacja ma potencjał na przyszłość, na stały, trwały związek. On będzie chciał z wami bardzo szybko zamieszkać, stworzyć relację, dlatego że on wie, że takiej kobiety jak wy nie można stracić. Nie wiem, co wy mu zrobiłyście, ale naprawdę ten mężczyzna czuje silne połączenie. To też może być na poziomie energii, prawda? Że znacie się z poprzedniego wcielenia, takie energie soulmate, twin flames, czyli wy się naprawdę mocno rozumiecie, energetycznie łączycie, no i rezonujecie ze sobą. Natomiast moje drogie panie, no tu jest jakaś klatka myśleniowa, wy się troszeczkę obawiacie, że być może to jest zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Troszkę z dystansem podchodzicie do tej relacji i tak, no, macie strach w głowie, macie strach, obawy, być może jesteście po jakimś związku bardzo toksycznym, który was wykończył i boicie się zaufać, boicie się zainwestować w nową relację, dlatego że często jest tak, że ktoś na początku tak bardzo wychodzi uczuciowo, no to też mówi się, że stosuje love bombing, aczkolwiek przy tym mężczyźnie tego nie widzę, to są jedynie wasze obawy. Natomiast na poziomie serca, no macie króla monet, wiecie, że to jest mężczyzna do stałej relacji. Wiecie, że można stworzyć bezpieczną przystań, czujecie się w energii kobiecej, bardzo zmysłowe, bardzo takie pociągające dla niego, tak? I faktycznie z waszej strony uczucia są szczere. Jeżeli wy już wyjdziecie z energii strachu i lęków, przepracujecie to w sobie, to macie szansę stworzyć piękny związek, bo tak, przy was ósemka kielichów, zakończenie trudności, to, czego nie widzicie i to, czego nie dostrzegacie, to jest taka energia, gdzie u was się kończy taki zły czas uczuciowy. Być może wcześniejsze lekcje karmiczne dały wam w kość, natomiast teraz wiecie, czego nie chcecie. No i w nową relację możecie wejść z pełnym zaufaniem, przynajmniej patrząc na rozkład tych kart. Śmiało możecie zaufać temu mężczyźnie, bo on mi się pokazuje bardzo stabilnie. I to jest ktoś wierny, kto was nie zrani, nie zdradzi, nie oszuka, nie pójdzie gdzieś w bok. Nie. Ten mężczyzna tutaj nie. Co w najbliższym czasie? No nie mam pytań, kochani. As monet, królowa monet i karta gwiazdy. To są no, energie bardzo stabilne. To jest ktoś, kogo manifestowałyście w swoim życiu i ten mężczyzna manifestował was. Relacja z przeznaczenia, stały związek, nowa droga, nowa możliwość. On w was widzi potencjał na żonę. Naprawdę, potencjał na żonę i karta gwiazdy, spełnienie marzeń. Możecie rozmawiać o założeniu rodziny, tak, żeby mieć dziecko. Zamieszkać razem będziecie chcieli i tak jakby zaplanujecie tą przyszłość.
Tutaj jest relacja bardzo stabilna. No, jakie my ostatnio mamy piękne karty. Teraz ogólnie energie nam sprzyjają, także tutaj te nowo poznane osoby mogą się okazać osobami do stałych relacji. Jeśli chodzi o znaki zodiaku, bo to też często pytacie, mamy tutaj rybę, raka, skorpiona, mamy wodnika, koziorożca, pannę oraz byka. Trygon ziemi, trygon wody bardzo mocno nam się zarysował, także tutaj może się dotyczyć takich znaków, aczkolwiek pamiętajcie, zawsze też patrzymy na ascendent, znak księżycowy, znak słoneczny na wykresie urodzeniowym, to wszystko można sobie sprawdzić w internecie. Wpiszcie sobie kalkulator ascendentu, tak? Trzeba wpisać swoją datę urodzenia, godzinę oraz miejsce i tam wszystko Wam ten kalkulator obliczy. No i będziecie wiedzieć, tak, w czym macie ascendent, w czym macie słońce, księżyc i jak to na Was wpływa, bo często jest właśnie tak, że nie tyle Wasz znak zodiaku, co właśnie ten ascendent wpływa na Wasze życie to i na to, jak Was ludzie postrzegają i z jaką energią tutaj wchodzicie, tak, w te relacje. Natomiast tu jest tak piękny potencjał, tak piękna relacja, że moi drodzy, aż mnie zatkało. Zobaczmy księżycologię, karty wyroczni. Jaki przekaz dla Was. Szczęście jest po Twojej stronie. No ładnie, jeszcze tak buławowo, ogniście, tu mamy energię strzelca. Także jest pasja, namiętność, no tu jest bardzo duża chemia pomiędzy Wami. To może być Wasz bliźniaczy płomień. Osoba, z którą wcześniej byliście właśnie w poprzednim wcieleniu, mieliście jakieś silne połączenie, może to też ktoś wracać z przeszłości, z kim kiedyś mieliście do czynienia, ale Wasze drogi się rozeszły. Natomiast tutaj pokazuje mi się mężczyzna, który jest z przeznaczenia. Jeśli słuchają mnie single, to ten mężczyzna czy ta kobieta pojawią się na dniach. Ale mam wrażenie, że to jest czytanie dla osób, które już kogoś poznały. No. Także kochani, dużo miłości, wszystkiego dobrego dla Was i jeśli macie ochotę na czytanie prywatne, śmiało piszcie.